Spicy. <laughs> Tak, tak, smok tam się wspina. Shall we start panic now? <laughs> Pretty, isn't it?
One of the prettiest temple we've been in Thailand.
Zatrzymaliśmy się w kawiarni, nazywa się Three Little Pigs Cafe, o, czyli trzy, małe trzy świnki, tak? To jak po naszemu, jak te, te od złego wilka. Nie? Całkiem ciekawie to wygląda. Zielono, tak jak w takiej małej dżungli. Trzeba przyznać, że Tajowie są strasznie kreatywni, jeżeli chodzi o kawiarnię. No później pokażemy, jak to wygląda. Kawka już jest, oczywiście, espresso, yy, chudosao macchiato. No i smażony kurczak doszedł. Jej ulubiony, nie? Jeszcze coś niebieskiego, nie wiem, chyba taro. No dobra, i rybka doszła. Tu mamy ten, yy, nie wiem, jak to się po polsku nazywa. Snakehead fish. Ktoś wie? Nie wiem, coś jak wężogłowa ryba. Nazwa mnie ciekawiła, nigdy nie jadłem, więc warto spróbować. How is it? Spicy. <laughs> No, szamerka elegancka, powiem. Kurna, rybka też, nie powiem, że zła. Dobra, teraz przejdźmy się, zobaczmy, jak to wygląda. A całkiem, całkiem. I jesteśmy w nowym miejscu. Całe dziesięć minut drogi, całe dziesięć, kurna. Super, co? Dobra, teraz będziemy sobie zwiedzać tą świątynię. Tak, tak, smok tam się wspina. Tak zwana świątynia smoka. Idziemy obczaić, czy tam można wejść. Byłem tutaj parę lat temu, ale nie dało się wejść, było zamknięte, zaryglowane na cztery spusty. Ciekawe, czy teraz się da, ale się zaraz dowiemy. Dobra. A tu mamy taką ciekawostkę. Drzewko zrobione z pieniędzy, które głównie można zobaczyć w świątyniach, ale i również i w innych miejscach. Jest niczym innym jak datkami na jakiś określony cel. A że w formie drzewka? To nawiązuje do symboliki drzewa Bodhi w buddyzmie. No i zaczynamy zawody olimpijskie. Three, two, one!
Look! There are fingerprints and footprints.
O tak, są, są. Zapewne należą do mnichów albo darczyńców. Te tajskie hieroglify zapewne oznaczają imiona właścicieli tych odcisków. Odciski ciągną się dalej tą alejką, która jest alejką cmentarną. Widzimy tu takie nagrobki. W Tajlandii nie ma takich olbrzymów jak w Polsce, a ciała zazwyczaj są skremowane. No i dobra, i wycieczka na górę. Po całym tym ogonie smoka. O, dokładnie. Zachęcająca mordka. Dobra, lecimy. Nie, jest tarasik, dobra. Fajnie.
Hi.
Hello.
Where you from?
Poland.
Poland. Oh, welcome to visit here.
Poland. Yourself. Thank you. Thank you very much.
You come. Are you happy?
And you? You are, you are from Thailand or Myanmar?
Oh, oh Thailand. I like in Thailand.
Thailand. Yeah, because there, there are many Myanmar people here.
Yeah. I yeah. Today, uh, they say the uh, the uh, the many the many people um they for working in here. The company a company.
Ah. Ah, in the company.
Yeah, yeah.
So they, they came here.
So many. Uh, today holiday.
Ah, exactly. That's why they came here.
Yeah, yeah.
Okay.
So many.
Today is the Queen's birthday, yeah? Queen Mother, Mother Queen.
Yeah, yeah, yes, yeah. But today the Mother Day. Today Mother Day.
Mother's Day.
Yeah, yeah.
Exactly. Happy Mother's Day, yeah?
It's <laughs> for you too.
<laughs> Very good.
I don't know. I want to for you.
Of course, yeah, let's do it.
Yeah, yeah.
Together.
Okay, okay.
You you go
Huh?
Oh,
together.
Together.
yeah, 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 yeah.
Okej.
Okay. Oh, yeah.
Dobra, idziemy na zdjęcie razem. Pięknie. Tak.
One, two, Okay.
Three, cheese.
ขอบคุณ ค่ะ Me too.
Pięknie.
โอ้โห Poland, welcome to.
Very good.
I hope you are you happy?
I'm very happy, yes. Always. I don't...
You happy? Yeah, yeah. You stay happy for your family too.
Of course.
I me too.
<laughs> Thank you.
Happy one hundred, yeah.
I like it. I like it.
Yeah.
<laughs> I like it.
<laughs> I think so.
<laughs> Thank you.
I hope so.
Wesoło, wesoło. sto lat szczęścia. Dobra. Smoki są dookoła. Tu mam jakieś scenki. I tam jest, o, jest gębka smoka. A, tam jeszcze można wejść chyba. Okej, o, mamy panoramkę. Tam jest ten duży Budda. Świątynia, kompleks. I tak to wygląda. Palemki. Drzewa bananowe.
That is where that is where you went earlier.
Aha. O, właśnie. Tam chodziliśmy, ten cały cmentarz.
Tu główna ulica. Bangkok, o, widać tam, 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 tam. Tamten kompleks, co widać, to jest szkoła policyjna. Płasko, płasko, płasko. Płaszczyzna wokół Bangkoku. Tam jeszcze są schody na górę, zobaczymy, czy można jeszcze wejść. Dobra, chodźmy. Tutaj te kwiatki są symbolem. Dobra, dojechaliśmy do... Do, dobre pytanie, się do Wat Sisratong, czyli świątynia Sisratong. Jest to kompleks świątynny, tu w okolicy. Nie wiem, nie byliśmy. Idziemy zobaczyć, jak to wygląda. Tam coś jest. Dobra. Popatrzymy, pokażemy. Chwilkę tu posiedzimy, bo patrzyliśmy na Google'ach, to pałac dopiero jest otwarty o czwartej, a mamy trzecią. A tam jeszcze z pół godziny jest do dojazdu, więc... Więc posiedzimy tu z pół godzinki, może nawet i krócej. Rundkę zrobimy po, po terenie tego i dalej w trasę. No, dobra, popatrzcie, jak to wygląda. No trzeba przyznać, że te malowidła ścienne robią wrażenie, powiem. Ładnie wydetalowane i te kolory. Mistrzostwo świata. Mistrzostwo. Te wszystkie rzeźby tutaj ładnie wydetalowane. Elegancko to wygląda. Wejdziemy do następnego budynku, zobaczymy, co tam się dzieje. Pretty, isn't it?
One of the prettiest temple we've been in Thailand.
Very true. Prawda, prawda. Bardzo, bardzo ładne te malowidła. Jak one się nazywają, kurna? Zapomniałem, zapomniałem. Jak się malowidła na ścianie nazywają? W miejscach sakralnych. To ma swoją nazwę. Trzeba sprawdzić. A tu zobaczmy. Dzwony. Bębny.
Kolejne. I tam koleżka. No co to jest? Dwie dyszki. A, piszą oni coś tam. A, jakieś życzenia czy inne pierdółki. I to pewnie będą wstawiać w świątynię. Wydaje mi się. No, życzenia napisane, pierdółki. I jedziemy dalej, jedziemy do Nakhon Pathom. No i jest. To tak zwane największe chedi w Tajlandii. Oczywiście złote. Dotarliśmy w mieście Nakhon... No? Nakhon Pathom. Tak, Nakhon Pathom.
Zero.
Tutaj screen, dobra, będziemy, przechodzimy przez... Kurna, mokro. Niech będzie. I to jest to. No, Nie głupio, nie głupio. Dobra, szybkie przyspieszenie, idziemy na górę. Everything looks the same, right? <laughs> And which, which exit? The good question.
We're lost.
<laughs> Shall we start panic now? <laughs> Dobra, gdzieś na pewno jest.
But at least, but at least we're together.
Oh my god, so romantic. Mm.
<laughs> I think this one.
<laughs> Bardzo możliwe, że to tu. O, zobaczcie. To jest durian. Teraz jest sezon. Drogie cholerstwo. W wielu krajach jest e, za, zakazane przywożenie go, bo to śmierdzi. Jak się otworzy, to jak stare skarpetki. Ale no nie powiem, no nie jest naj, najgorsze, ale żeby cały czas to jeść, to nie wiem. Aż takiego szału nie ma. Chociaż tu ludzie mają szał. Szczególnie w Chinach. Na, importują to na potęgę stąd. Dlatego jest tak drogo tu w Tajlandii. Ponad, no z reguły prawie z dwie dyszki kurna za kilogram, ale tutaj widziałem za z dwanaście złotych chyba sto batów, więc całkiem, całkiem przyjemny e, deal. Chu, do you like durian?
Uh,
Uh, no, <laughs> nie wierzcie jej, don't believe it. She's the durian monster.
I like it.
When she sees the durian, she gets the wings and like butterfly. O, proszę bardzo, i sushi. Mamy sushi też, nie? Stoiczko z sushi. Tam też jakieś te szaszłyczki, inne pierdółki. O, bananiki. Dobra, idziemy dalej. Doszliśmy do takiego przybytku tutaj, kawka. Proszę bardzo, taki straganik. Wnęka. Koleżka fajnie to zaadoptował. Jest i menu. czterdzieści pięć batów za mrożone espresso. Nie jest źle. czterdzieści pięć jest całkiem dobry. Dobry deal. O, proszę bardzo. Elegancko. Kaweczka jest dobra w trasie. No i powiem, jest dobra. Jest dobra, jest smaczna. <laughs> Zobacz, jak to wygląda. Chyba trzeba zadzwonić, żeby sobie zamówić. Przez różowy telefon. Kurna, ciekawy pomysł, nie powiem. Bubble tea, popularne. Jak ktoś widział, ile to w Polsce kosztuje, to tu kosztuje dwadzieścia batów, czyli z dwa pięćdziesiąt. No i dobra, udało się dotrzeć po całej tej wycieczce. Sanam Chandra Palace. Pałac Sanam Chandra. Dobra, są jakieś wejściówki, ale dzisiaj jest święto, więc chyba jest bezpłatne. No, przynajmniej nikogo tam nie ma. Dobra. A tu w czwóreczkę. Klasyczek. Rodzinka na motorku. O, nie za bardzo było tam z nagrywaniem na tym pałacu. Co chwilę jakiś Chuck Norris podbiegał, kurna, i przerywał akcję. Ale cóż, nie, nie głupio. Nie głupio, tam ładnie. No ale niestety nie ma za dużo nagranego. Ale zobaczmy jeszcze ujęcie z ten. E, tego Chedi Stone. Wygląda dobrze.
No i czas nastał, powoli się zbijamy. Powoli się zbijamy do motoru i w drogę. Wieczór się robi. Nie ma co rzeźbić. Tymczasem.